Dobra, uzbrojone. Słupek po naprawie. Tu jest stary. Przewody pociągnięte, zaczepione. Także tak jak szło, tak wszystko idzie. Mały makaron się zrobił, ale będzie. Tu jeszcze wahadło do założenia. Insignia, można powiedzieć, że już nieszczęsna. Półtora dnia próby uruchomienia, nic. Na pewno nie jest zapowietrzony. No i po krótkim grzebaniu, po krótkim półtoradniowym, doszedłem do tego, bo wyrzucało cały czas czujnik położenia wału. Podmieniłem go na drugi. To samo zajrzałem przez otwór. W miejscu, gdzie jest wieniec, ten impulsator, no jest po prostu skrzywiony. Silnik został złożony, ktoś uderzył wałem i, i tym y, koszykiem takim. No i dzięki temu stało się jak stało. Nie odpala. Po próbie podgięcia w miejscu takim wypukłym zaczynał, zaczął powoli się uruchamiać. Oczywiście nie chodzi, dochodzi do czterdziestu atmosfer na, na listwie i dalej nie chce chodzić. Na plaku chodzi. Także praca do wykonania, mimo że są śmieszne plomby, dzwoniłem do właściciela. Powiedział, że można miskę odkręcić i będę próbował wyprostować wieniec na wale. Czy się uda? Może się uda, jak nie, to trzeba będzie wyciągnąć dobry. On jest na trzech y, śrubach na y, krzyżakowych wkrętach. Trzeba będzie przełożyć, ale żeby to przełożyć, trzeba wyjąć cały wał i cały silnik. Także powiem tak, taka robota nie podoba mi się. Moja praca wykonana, wykonana można powiedzieć w sposób dobry, bo wygląda to jest wszystko na miejscu. A w środku jest błąd i przez to trzeba było półtora dnia się męczyć. Pozdrawiam wykonawcę regeneracji.
Dobra, i cała prawda. Akurat dobrze się ustawiło i tutaj widać uszkodzenie. Spadł wał po prostu. I tu jest zagięte. Tutaj. I to mocno widać. Traciło sygnał w tym miejscu, auto nie odpalało. Także tyle grzebania po to, żeby rozbierać coś, co było, miało być dobre. Cudownie, może komuś się przyda nauka taka. Tak, tu będę obracał i dopiero będę to prostował po kolei. Ale to jest mocno uderzone, bo aż jakieś białe zakrzywienie. Spadł po prostu wał. I tyle. Tyle pracy. Stary, dobry sposób. Postaram się odkształcić nawet troszkę więcej, żeby było z czego później robić korektę. Ale czy ja to musiałem? Nie. Uwaga. O, najlepiej jak najbliżej. No, poddaje się. Wyprostowany wieniec, skręciłem miskę. No i spróbujemy zapalić. Znając życie, może być różnie. Jest? Jest. Ja pierdzielę. Trzy dni naprawy ponad stan.